Mamy taką tendencję, by trwać w tym, co nas dobija. By trwać w tym, co przynosi nam niepokój, co przynosi nam śmierć. Lubimy bardzo trwać w tym, w tych myślach, które mi mówią, że jestem do niczego, że nic nie poradzę i rzeczywiście zaczynamy w to wierzyć. I rzeczywiście przychodzi taki moment, kiedy stwierdzam, że moja historia, moje życie jest do niczego. Kiedy przychodzą kłótnie, jakaś sprzeczka z rodziną, z przyjacielem, z współmałżonkiem, lubimy trwać w tej złości, w tej dumie. Wystarczy mała sprzeczka, ale kiedy trwamy w niej, ona nieraz wzrasta do tak wielkiej potęgi, że zaczynamy mówić, że miłość jest już nierealna, że relacje są niemożliwe, że cały świat jest złudny. Jezus dzisiaj w Ewangelii nam rozkazuje, byśmy trwali w Jego miłości. Trwać w Jego miłości to znaczy stoczyć walkę ze sobą. Stoczyć walkę z tym, by nie pogrążać się w złu, by nie pogrążać się w tych myślach, które nas dołują, które przynoszą nam niepokój. Wytrwać w Jego miłości to znaczy stoczyć walkę i żyć w nadziei, przywoływać te myśli, które mówią nam dobrze, które mówią dobrze o nas, które mówią dobrze o innych. Wytrwać w Jego miłości to znaczy trwać w tym przebaczeniu, trwać w relacjach. Ale zobaczcie, by trwać w tej miłości, trzeba rzeczywiście stoczyć wielką walkę. Bo trwać w złu tak wielkiej walki nie jest potrzebne, prawda? Wystarczy pomyśleć coś o sobie i o innych źle i to sobie pójdzie automatycznie. Ale wytrwać w dobru to trzeba wiele sił. Ale myślę, że stoczenie takiej walki, trwanie w tej miłości powoduje, że zaczynasz patrzeć na siebie i na innych, na świat oczami Boga. Kiedy trwasz w tej miłości i walczysz w tym, co jest złe w twoim sercu, w twojej głowie, w twoich myślach, zaczynasz być człowiekiem nadziei, radości, człowiekiem wielkiego ducha, bo staje się podobnym do Boga. Bo tam, gdzie jest miłość, tam, gdzie jest dobro, tam zawsze jest On. Niech ta Ewangelia będzie dla ciebie dobra nowina. Ty, który trwasz w nieprzebaczeniu, w nienawiści, ty, który może nie kochasz siebie, stocz dzisiaj walkę i zobacz na siebie oczami miłości, oczami nadziei. Szczęść wam Boże.